I udało się skompletować po roku czasu. Fajny segmencik. Z dość, że tak powiem, no, trudno dostępnych elementów. Owszem, są te elementy, ale nie w takich numeracjach i nie, nie, nie w tych wersjach. Wszystko jest podobne do siebie, owszem, ale nie wszystko można łatwo dostać. I tak na przykład wzmacniacz zmuszony byłem kupić z nowszej serii, czyli on pomiędzy, produkowany był pomiędzy dziewięćdziesiątym piątym a dziewięćdziesiątym siódmym rokiem. No i to jest niestety, wylądował tu zamiast dość znanego wzmacniacza V trzy. V trzy jest, ale niestety się nie mieścił w całości z, po-, z pozostałymi klockami, także wyląduje sobie na odpoczynku jako zapasowy, gdyby coś się stało. Czy to u mnie, czy u syna. No to po, po prostu będziemy mieli na, na w razie czego. Wiadomo, jak to jest ze starymi sprzętami. Jak to mawiają niektórzy, do, no, stare to jest dobre wino i skrzypce. No to, to no, no ma swoje zagrania podczas tego czasu. Także warto sobie trzymać coś na, na zapas. A tak poza tym magnetofonik, ostatni jaki był produkowany. Kurczę, co jest tym? Ostatni trzygłowicowy. Gdzie to jest? No, chyba nie przeczytamy tych napisów. Nie wyłapię. No dobra. No musicie mi uwierzyć na słowo, że jest to trzygłowicowy. Bardzo trudno dostępny sprzęt. I trzeba go, kurczę, szukać na dłuższy czas. To samo z tym klockiem. Obecnie, nie wiem, może jedna sztuka jest dostępna w Polsce, cała, cała jedna <laughs> do sprzedaży w Polsce na Allegro, na O L X-ie. Być może jednego znajdziecie, może dwa. W jakimś tam komplecie. Nie pojedynczo, ale w komplecie raczej.
No, za cenę oczywiście raczej nie zachęcającą do zakupu, no bo to jest, krzyczą tam ludzie około pięćset złotych za to. Mi się udało to wyrwać za dwieście w zeszłym roku, także tak to się odbywa. Polowanko trzeba cały czas urządzać. Ktoś tam, jeśli nie do końca zna wartość, to sprzedaje za śmieszne pieniądze. Także super udało się, kurczę. Wszystko zebrać w całość. Właśnie próbuję jakieś stare kasety, kurczę, nie wiem, nagrywane około dwudziestu lat temu, bo ponad dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia pięć lat temu. Jeszcze nawet nie wiem, co na nich jest. Sprzęt, pomimo tego, że trzygłowicowy z dziewięćdziesiątego czwartego roku, nie posiada autorewersu. No, nawet kaseta ma, kurczę, numer seryjny. Nie posiada autorewersu, ale za to ma bardzo dobre właściwości muzyczne. Chociaż <laughs> tutaj z tej kasety bym nie liczył, przeleżała w szafie no, ponad dwadzieścia lat, dwadzieścia pięć lat. No dobra, ten, te A M S, czy jak to tam się nazywa, to wyszukiwanie, wyszukiwanie nagrań, to wiecie, jak to działa. Ktoś, kto się wychowywał w dziewięćdziesiątych latach, to powinien wiedzieć, że to działa na każdą przerwę, która jest w, w muzyce. Wtedy się zatrzymuje każdorazowo. No takie uroki tego, yy, jak się mówi, formatu zapisu.
Także fajnie. Jestem zadowolony. No. A co dalej? Nie wiem.
This is my story and I want you to judge for yourself.
O. To to nie wiem, na czym to było nagrywane, nawet nie mam pojęcia zielonego. Ale fajnie nie brzmi. Drugą kasetę odpalałem. Była spoko.
Now I have drive, I run, duck, I hide. My knife is my dirty deed. Adrenaline bleeds. In my mind, these guilty feelings are frozen.
Oczywiście tak. Powiem wam w skrócie.